Jeden człowiek zmienił zasady walki. Podpułkownik Blair Paddy Mayne. Czy był tylko kolejnym żołnierzem? Dokumenty wojskowe mówią o awansach i stopniach, ale jego ludzie widzieli na froncie coś zupełnie innego. To nie był oficer ze sztabu, to był awanturnik, brutalny likwidator. Żywa legenda sił specjalnych, nie chował się za mapami i radiostacją. Szedł pierwszy, wyważał drzwi. Na pierwszy rzut oka bohater wojenny z orderami, ale w rzeczywistości maszyna do zabijania gołymi rękami. W archiwach widać, Mayne stoi nad zniszczonym sprzętem wroga. Jego mundur jest podarty, wzrok wbity prosto w obiektyw kamery. To nie liczba ofiar paraliżowała przeciwnika. Setki zabitych to na wojnie tylko statystyka. Niemcy bali się czegoś innego. Bali się sposobu, w jaki odbierał życie. Bez litości, cicho i bez wahania. Tu kończyło się żołnierskie rzemiosło. Zaczynał się terror. 11 stycznia 1915 roku. Newtownards w hrabstwie Down. Tego dnia na świat przyszedł Edward Henry Blair Mayne. Dlaczego syn szanowanego prawnika stał się maszyną do zabijania? Teoretycznie miał przed sobą spokojną karierę w palestrze, ale natura miała inny plan. Dom był zamożny. William Mayne, ojciec, budził respekt w lokalnych sądach swoją dyscypliną i ostrym umysłem. Matka, Margaret, trzymała rodzinę twardą ręką. Wychowywała sześcioro dzieci według surowych, wiktoriańskich zasad. Ale najmłodszy Paddy nie pasował do tego obrazka. To nie był materiał na ułożonego dżentelmena. Już jako dziecko wyróżniał się fizyczną siłą i nieprzewidywalnością. Nie unikał konfrontacji, nie schodził z drogi. Rodzina miała nadzieję, że wyrośnie na spokojnego człowieka jak jego ojciec. Mylili się. Kiedy trafił do szkoły średniej, jego gabaryty budziły niepokój. Nauczyciele szybko zrozumieli jedno. Kontrola nad nim jest niemożliwa. Ignorował regulaminy, przekraczał granice. Nie zależało mu na akceptacji rówieśników. Zamiast siedzieć nad książkami, znikał w plenerze. W kadrze widać by było chłopca z karabinem na plecach, przemierzającego irlandzkie wzgórza. Godziny samotnego tropienia jeleni. Siłowanie się z chłopakami dwukrotnie cięższymi od siebie. Czysta adrenalina. Starsi bracia próbowali go tonować, ale ich słowa odbijały się od ściany. Jego agresja była poza skalą. Na pierwszy rzut oka zwykły, krnąbrny nastolatek. Ale w rzeczywistości tykająca bomba. Nie był typowym dręczycielem, nie szukał słabszych ofiar, ale kiedy ktoś go sprowokował, reakcja była natychmiastowa.
Eksplozja czystej przemocy, bez ostrzeżenia. Nauczyciele patrzyli na to z przerażeniem. Wiedzieli, że bez narzuconej dyscypliny ten chłopak skończy w więzieniu albo w grobie. Zapisał się na Queen's University w Belfaście. Miał studiować prawo, iść śladami ojca. Ale duszne sale wykładowe były dla niego więzieniem. Prawdziwe życie zaczynało się na boisku do rugby i w ringu bokserskim. Tam znajdował ujście. Na murawie zamieniał się w bestię. Przeciwnicy schodzili z boiska poobijani, łapiąc z trudem powietrze. To nie była tylko gra. To była totalna dominacja. Ale to był dopiero początek. Rok 1936. Mayne trafia do składu British and Irish Lions na tournée po Afryce Południowej. Dla tak młodego zawodnika to rzadki zaszczyt, ale to nie była wycieczka krajoznawcza. To była wojna na boisku, brutalne wejścia, twarde szarże, nieustanna presja fizyczna. Paddy czuł się tam jak ryba w wodzie. Na archiwalnych zdjęciach widać, Mayne szarżuje jak taran, rozrzucając rywali. Kibice wiwatowali na jego cześć, ale koledzy z drużyny trzymali bezpieczny dystans. Jego temperament był wulkaniczny. Kłócił się z zarządem, ignorował polecenia trenerów, wchodził w fizyczne starcia z własnym składem. Podczas jednej z kłótni w hotelu uderzył kolegę z zespołu. Jeden cios. Zawodnik padł nieprzytomny na podłogę. Trenerzy byli wściekli. Rozważali natychmiastowe odesłanie go do domu, ale grał zbyt dobrze, by się go pozbyć. Wrócił do Belfastu jako wschodząca gwiazda, ale z łatką psychopaty. Kontynuował boksowanie. Jego styl był prosty, surowa siła i mordercze podbródkowe. W ringu nie wahał się ani sekundy. Każdy cios miał intencję zniszczenia, ale poza sportem gubił się. Prawo go nudziło, energia go rozsadzała. Znajomi czuli, że balansuje na krawędzi. Brakowało mu celu i wtedy nadszedł rok 1939. Niemcy weszli do Polski. Wielka Brytania przystąpiła do wojny. Gazety krzyczały nagłówkami o konflikcie. Większość młodych mężczyzn czuła paraliżujący strach. Matki płakały. Ale Paddy Mayne poczuł coś innego. Poczucie ulgi. Świat potrzebował wojowników. Chaos globalny idealnie pasował do chaosu w jego głowie. Cywilizacja go odrzucała, ale front go potrzebował. Wreszcie miał powód, by spuścić to, co się działo w nim od lat. Tak narodziła się legenda. Decyzja zapadła błyskawicznie. Nie wahał się ani chwili. Zaciągnął się do królewskiej artylerii, co dla wykształconego człowieka jego pokroju było naturalnym wyborem. Dlaczego jednak ta formacja okazała się błędem?
Wydawało się, że to elita armii, ale sztywna struktura i zabijanie na dystans dusiły jego instynkty. Rutyna koszarowa go niszczyła. Obliczenia balistyczne, czyszczenie dział, czekanie na rozkazy. To nie była walka, której szukał. Był niespokojny. Czuł, że musi znaleźć się bliżej punktu zero. Ta nerwowość zaprowadziła go do punktu werbunkowego nowej jednostki. Zgłosił się na ochotnika do 11. Szkockiego Komando. Była to jedna z pierwszych brytyjskich prób stworzenia szybkich sił uderzeniowych. Na pierwszy rzut oka kolejny oddział piechoty, ale w rzeczywistości poligon dla psychopatów i bohaterów. Szkolenie było mordercze. Instruktorzy nie uznawali litości, zanurzenia w lodowatej wodzie do utraty czucia. Forsowne marsze górskimi szlakami z pełnym obciążeniem. Ćwiczenia walki wręcz, które kończyły się połamanymi nosami i wybitymi zębami. Większość odpadała. Mayne nie tylko przetrwał ten reżim, on w nim rozkwitł. Fizyczne wyzwania idealnie odpowiadały jego sile. Brutalność pasowała do jego natury, ale to był dopiero początek. Zadanie komandosów było proste: uderzać w niemieckie pozycje wzdłuż wybrzeża Europy. Szybkie rajdy, destrukcja, chaos, obniżenie morale wroga. W marcu 1941 roku Mayne wziął udział w operacji Claymore. Cel: norweskie wyspy Lofoty. Plan zakładał zniszczenie niemieckich zakładów produkcji oleju i przetwórni rybnych. W kadrze widać, gęsty czarny dym unosi się nad fiordami. Płonące zbiorniki z ropą rozświetlają mrok. To był jego pierwszy prawdziwy kontakt z wojną. Lodowaty wiatr ciął twarze żołnierzy. Niemieckie pociski ryły śnieg wokół nich. Huk eksplozji mieszał się z krzykami. W tym chaosie Mayne poruszał się z nienaturalnym spokojem. Strzelał precyzyjnie. Każdy ruch był wyliczony. Żadnego wahania, żadnej paniki. Szedł prosto w ogień, jakby urodził się na polu bitwy. Operacja zakończyła się pełnym sukcesem. Sprzęt został wysadzony w powietrze. Niemieccy żołnierze trafili do niewoli. Wywiad przejął kluczowe dokumenty. Na archiwalnych zdjęciach widać, komandosi wiwatują, palą papierosy, uśmiechają się do obiektywu. Słychać gwar rozmów i śmiech ulgi, ale Mayne stał z boku. Jego twarz nie wyrażała entuzjazmu. Dla niego ten rajd był zbyt krótki, zbyt powierzchowny. Nie przyszedł tu, żeby grać o małe stawki. Chciał być głęboko na terytorium wroga. Pragnął wojny, która przetestuje absolutnie wszystko, co miał w środku. 24 zniszczone samoloty w jedną noc. Jeszcze w tym samym roku w Afryce Północnej jego losy skrzyżowały się z Davidem Stirlingiem.
Stirling był wysokim, pewnym siebie oficerem z nowym planem. Miał wizję jednostki, która zmieni zasady prowadzenia wojny. Małe grupy dywersyjne zrzucane głęboko za linię wroga. Cel: maksymalne zniszczenie. Żadnego czekania na rozkazy, żadnego stania w szeregu, tylko wejście, uderzenie i zniknięcie. Dlaczego Stirling szukał ludzi takich jak Mayne? Potrzebował żołnierzy zdolnych do całkowitej samodzielności, ludzi, którzy nie pękną pod presją. Ostrzegano go. Mówili, że Mayne jest nieobliczalny, zbyt agresywny, zbyt nieprzewidywalny. Ale Stirlinga to nie obchodziło. W tej nieprzewidywalności dostrzegł narzędzie. Mayne dołączył do eksperymentalnej jednostki Stirlinga Special Air Service, SAS. Na pierwszy rzut oka była to tylko nazwa i mglista idea. Ale w rzeczywistości z Mayne'em na pokładzie rodziła się machina terroru. Nie był zwykłym rekrutem, stał się jednym z najbardziej śmiercionośnych architektów tej formacji. Kampania w Afryce Północnej była brutalna. Działania toczyły się błyskawicznie. Sytuacja zmieniała się z godziny na godzinę. Pustynie Libii i Egiptu stały się areną jednej z najbardziej chaotycznych bitew II wojny światowej. Siły brytyjskie były rozciągnięte, cierpiały ciężkie straty. Erwin Rommel, niemiecki generał znany z błyskawicznych ataków, wciąż ich wyprzedzał. Tradycyjne reguły wojny tutaj nie działały. Front był płynny, potrzebni byli wojownicy cienia, ludzie operujący z dala od głównych linii, ludzie tacy jak Mayne. Kiedy trafił na pustynię z SAS, zaadaptował się natychmiast. Nauczył się terenu na pamięć, studiował trasy patroli wroga, analizował układ niemieckich lotnisk. Nauczył się poruszać bezszelestnie podczas burz piaskowych. Wykorzystywał światło księżyca. Jego rajdy zawsze były chłodną kalkulacją. Obserwował cel godzinami, czasem leżał w piasku przez całe dnie, zanim wykonał ruch. Działał w pełnym skupieniu. Naturalna cisza pustyni stała się jego osłoną. Ale to był dopiero początek. Jego najsłynniejszy rajd miał miejsce w grudniu 1941 roku. Okolice Wadi Tamet. Mayne i mały zespół przeniknęli na silnie strzeżone lotnisko. Nie zabrali karabinów. Mieli tylko noże, granaty i małe ładunki wybuchowe. Mayne osobiście podkładał ładunki pod samoloty, jeden po drugim. Ręka mu nie drżała, nie czuł strachu. W kadrze wyobraźni widać cienie przemykające pod skrzydłami maszyn. Kiedy wzeszło słońce, 24 niemieckie samoloty stały w płomieniach. Na piasku leżały tylko poskręcane, dymiące wraki. Styl Mayne'a był bezlitosny, ale skuteczny. Nie tolerował wahania. Oczekiwał, że każdy jego człowiek będzie poruszał się jak duch. Jeśli ktoś spanikował lub zrobił hałas, Mayne korygował go na miejscu. Czasem uderzeniem pięścią w twarz, czasem wyrzuceniem z misji. Nie chodziło tylko o niszczenie samolotów czy zapasów. Chodziło o złamanie pewności siebie wroga.
Niemieccy piloci zaczęli spać z pistoletami pod poduszkami. Każdy szmer budził przerażenie. Bali się cichych zabójców, którzy przychodzili z wiatrem. Pustynia, dotąd ich twierdza, zaczęła przypominać pułapkę. Z czasem Mayne opracował zupełnie nowe techniki walki pustynnej. Zrezygnował z dużych, ociężałych konwojów. Postawił na ogołocone jeepy, szybkie, lekko uzbrojone. Zaczął stosować ogień dywersyjny. Wywabiał oddziały wroga z kryjówek, zanim uderzał w prawdziwy cel. Na materiale dowodowym widać, pojazdy obładowane kanistrami pędzą przez wydmy. To nie były zwykłe decyzje polowe. To stało się fundamentem działania sił specjalnych do dziś. Tak chaos pustyni zamienił się w broń. 1943 rok. To była data graniczna. Do tego momentu Paddy Mayne był po prostu jednym z najlepszych ludzi Davida Stirlinga. Ale sytuacja uległa zmianie. Stirling wpadł w ręce wojsk osi w Tunezji. SAS straciło twórcę i dowódcę. Kto mógł zastąpić legendę? Wydawało się, że jednostka pogrąży się w chaosie, ale Paddy Mayne przejął stery bez cienia wahania. Nie potrzebowali stratega z podręcznika, potrzebowali kogoś bezwzględnego. Mayne nie wygłaszał podniosłych przemówień do żołnierzy, nie chował się za mapami w bezpiecznym sztabie. Zebrał ekwipunek i ruszył na pierwszą linię. Każda misja pod jego dowództwem stawała się brutalniejsza, bardziej zuchwała, bardziej osobista. Na Sycylii wojna weszła w nową fazę. Teren był surowy, górzysty. Niemcy walczyli z desperacją osaczonych zwierząt. SAS stało się skalpelem na terytorium wroga. Ludzie Mayne'a przemykali w cieniu. Przecinali linie komunikacyjne, sabotowali konwoje z zaopatrzeniem, uderzali w niemieckie posterunki z prędkością błyskawicy. W trakcie jednego z rajdów zniszczyli kilka czołgów i stacje radiowe. Zabili prawie 80 żołnierzy. Wszystko odbyło się w absolutnej ciszy. Niemcy nie wiedzieli, co ich trafiło. W raportach i na zdjęciach widać ciała porzucone w rowach melioracyjnych, zniszczony sprzęt i czołgi płonące w nocy. Visual suggestion. Kiedy dym opadł, Brytyjczyków już nie było. Rozpłynęli się w ciemności, ale nie chodziło tylko o strategię. Przemoc Mayne'a była pierwotna. Na pierwszy rzut oka zdyscyplinowany oficer, ale w rzeczywistości maszyna do zabijania. Silent tension. Świadkowie szeptali o incydencie z niemieckim oficerem. Mayne nie użył broni palnej. Wykorzystał hełm ofiary, tępe uderzenia, dźwięk pękającej czaszki. Twarz Niemca zapadła się do środka. Innego żołnierza znaleziono uduszonego. Oczy miał wydłubane gołymi rękami. Żadnych świadków, żadnych dowodów. Tylko martwa cisza. Niektórzy mówili, że zrobił to sam Mayne. Inni, że jego ludzie zaczęli naśladować ten styl. Zimny, skuteczny, pozbawiony litości. Nienawidził okrucieństwa nazistów wobec cywilów i więźniów. To go napędzało.
Dlatego dla żołnierzy wroga nie miał litości, nie brał jeńców, nie tracił czasu na przesłuchania. Był tam, żeby zakończyć walkę. Szybko. Ale to był dopiero początek. Micro Curiosity. Włochy kontynentalne. Zasadzka na niemiecki obóz. Mayne wjechał tam jeepem, sam. Jedna ręka na kierownicy, druga na spuście zamontowanego karabinu maszynowego. Wrzucał odbezpieczone granaty prosto do namiotów. Ostrzeliwał bunkry seriami. Nie zdejmował nogi z gazu, dopóki cały obóz nie stanął w płomieniach. Kiedy nadeszły posiłki, strzały już umilkły. W kadrze widać dymiące zgliszcza i ciszę. Visual suggestion. Wszyscy wrogowie byli martwi, co do jednego. Oficjalne raporty nie oddawały pełni obrazu, pisały o zneutralizowanych celach i minimalnych stratach własnych. Prawda była znacznie ciemniejsza. Gdziekolwiek pojawił się Mayne, pole bitwy wyglądało jak rzeźnia. Zostawiał za sobą powyginaną stal i ziemię przesiąkniętą krwią. Niemcy myśleli, że gorzej być nie może. Mylili się. Nadchodziła inwazja na Francję, a Mayne znowu czekał w cieniu. 6 czerwca 1944 roku. Tego dnia rozpoczęła się inwazja. Dlaczego SAS zrzucono w ciemność bez wsparcia? Ryzyko było gigantyczne, ale chaos na tyłach wroga był niezbędny do sukcesu całego D-Day. Podczas gdy alianci szturmowali plażę Normandii pod morderczym ogniem karabinów maszynowych, komandosi byli już głęboko na terytorium okupanta. Wyskakiwali z nisko lecących samolotów prosto w noc. Lądowali rozrzuceni na przestrzeni wielu kilometrów. Byli zdezorientowani, bez map, bez siatki bezpieczeństwa. Mayne uderzył o ziemię twardo, ale nie zmarnował ani sekundy. Zebrał ludzi i natychmiast ruszyli w drogę. Przemieszczali się przez Bocage, gęste normandzkie żywopłoty, niczym duchy. Cel był jasny. Zniszczyć wszystko, co pozwalało Niemcom walczyć. Podkładali ładunki pod kluczowe mosty, zrywali tory kolejowe. Niemieckie pociągi wykolejały się w fontannach iskier. Konwoje z paliwem zamieniały się w czarne, gryzące filary dymu. Każda eksplozja przybliżała linię frontu do totalnego paraliżu. Ale to był dopiero początek. W pewnym momencie oddział Mayne'a namierzył kolumnę pancerną przemieszczającą się pod osłoną nocy. Zaminowali drogę kilka godzin wcześniej. Czekali w milczeniu. Kiedy pierwsza ciężarówka wyleciała w powietrze, wywołała reakcję łańcuchową. Potężne czołgi zsuwały się bezładnie do rowów. Maszyny przewracały się na bok. Ocalali próbowali uciekać. Niektórzy płonęli żywcem, inni krzyczeli w panice. Mayne wszedł między dymiące wraki. Szedł powoli, strzelał do każdego, kto przeżył wybuch. Nie było krzyków dowódcy, nie było litości. Słychać było tylko rytmiczną, suchą pracę broni. W okolicy Caen wywiad wskazał kolejny cel. Na pierwszy rzut oka zwykłe gospodarstwo rolne, ale w rzeczywistości niemieckie centrum łączności. Komandosi podeszli pod budynek w gęstej porannej mgle.
Mayne poprowadził szturm osobiście. Wyważył drzwi wejściowe z Thompsonem w górze. W środku rozegrał się brutalny spektakl. Jeden z żołnierzy wroga został zakatowany kolbą karabinu. Jego głowa uderzała o biurko tak długo, aż pękło drewno. Reszta obsady nie zdążyła nawet krzyknąć. Gdy budynek został oczyszczony, Mayne kazał podłożyć materiały wybuchowe. Minutę później po farmie zostały tylko drzazgi i dym wijący się ku szaremu niebu. Dalej było tylko gorzej. Najbardziej bezwzględny moment nastąpił w wiosce pod Saint-Lô. Niemiecki oddział zajął ratusz i przekształcił go w lokalny punkt dowodzenia. Cywile służyli im jako żywe tarcze. Niektórych torturowano dla informacji, innych rozstrzeliwano za najmniejszy objaw buntu. Mieszkańcy błagali o interwencję. Mayne nie wahał się ani chwili. Pod osłoną nocy jego ludzie otoczyli budynek. Zaryglowali drzwi od zewnątrz. Następnie bez słowa podpalili konstrukcję od fundamentów. W kadrze widać, ogień momentalnie trawi drewniane stropy. Krzyki niosły się echem po pustych ulicach. Niemieccy żołnierze próbowali skakać przez okna, by uciec przed żarem. Nie zaszli daleko. Mayne czekał na zewnątrz. Zdejmował ich jednego po drugim. Metodycznie, bez emocji. Pojmany w kolejnych dniach niemiecki oficer powiedział alianckim śledczym, że Mayne wyglądał, jakby urodził się dla wojny. Poruszał się po płonących zgliszczach, jakby ogień go nie dotyczył. Jego buty były osmalone na czerwono od gorąca, ale za tą żelazną dyscypliną rosło coś mrocznego. Ludzie zawsze przywozili ze sobą duchy z Afryki Północnej, ale w Normandii te duchy się mnożyły. Żywopłoty nie tylko ociekały krwią, one cuchnęły zgnilizną. Martwych zostawiano wiszących na drzewach, upychano ich w piwnicach lub grzebano żywcem pod gruzami. Całe wioski zamieniono w popiół, a krzyki ofiar nie cichły nawet wtedy, gdy przestawano strzelać. Mimo to Mayne nie zatrzymywał się, nie prosił o przerwy, nie rozmawiał o tym, co widział, ale jego ludzie dostrzegali zmiany. Długie, ciężkie milczenie, coraz więcej alkoholu, nagłe, niekontrolowane wybuchy wściekłości. Zaczął budzić się w środku nocy. Chwytał gwałtownie za broń osobistą. Serce waliło mu jak młotem. Jednak następnego ranka wracał do munduru. Wzrok miał ostry, karabin załadowany. Wojna go jeszcze nie złamała, ale była blisko. 1945 rok. Niemcy płonęły. Wehrmacht się cofał, a miasta zamieniały się w dymiące gruzowiska. Dlaczego Mayne nie zwalniał tempa? Wojna teoretycznie dobiegała końca, ale dla niego misja pozostawała ta sama. Zabić wroga, zniszczyć infrastrukturę, nie zostawić kamienia na kamieniu. Oddział SAS przemieszczał się błyskawicznie, mijali zrujnowane miasteczka i zamarznięte lasy, niszczyli linie zaopatrzeniowe, wysadzali składy amunicji i polowali na uciekające resztki SS. Nie brali jeńców, nie było na to czasu.
W kwietniu dotarli do koszar w pobliżu Ruhr. Wywiad oznaczył ten budynek priorytetem. Miał to być punkt przegrupowania dla wysokich rangą oficerów. Mayne poprowadził szturm o świcie. Wymiana ognia trwała krócej niż pół godziny. Kiedy dym opadł, na ziemi leżało ponad 100 niemieckich żołnierzy. Większość zginęła, zanim zdążyli w ogóle odbezpieczyć broń. Ściany budynków przypominały sito. Odłamki granatów poszarpały mundury i ciała. Mayne przechadzał się powoli przez pobojowisko. Sprawdzał każde ciało. Musiał mieć pewność, że nikt nie wstanie. Dobijał rannych. W piwnicy znalazł dowódcę jednostki. Oficer kulił się za starymi beczkami, licząc na litość. Na nagraniu widać. Mayne chwyta oficera za kołnierz i wlecze go na zewnątrz. Według relacji jednego z podwładnych, Mayne nie wypowiedział ani słowa. Wyciągnął Niemca na światło dzienne. Użył kolby swojego karabinu Lee Enfield. Uderzał rytmicznie. Słychać było trzask pękającej czaszki. Twarz oficera zamieniła się w miazgę. Żadnego wahania, żadnej pauzy. Czysta, surowa sprawiedliwość wymierzona w kilka sekund. Na pierwszy rzut oka brutalne morderstwo. Ale w rzeczywistości kalkulacja wojenna. W innej sytuacji oddział namierzył uciekający konwój SS. Zamiast prowadzić ostrzał z bezpiecznego dystansu, Mayne wydał inny rozkaz. Natychmiastowa szarża, pełna prędkość. Dalej było tylko gorzej. Dżipy wbiły się w kolumnę ciężarówek. Pojazdy dachowały, opony wybuchały od gorąca. Niemcy, którzy przeżyli zderzenie, próbowali czołgać się po asfalcie. Zostali zastrzeleni na miejscu. Nikt nie uciekł. Mayne kazał zebrać dokumenty tożsamości. Podpalił je razem z bronią. Zapach palonej gumy mieszał się ze swądem spalonych ciał. Każdy ślad po konwoju zniknął. W całych Niemczech jego podpis był taki sam. Szybkość, brutalność, cisza. Budynki minowano i zamieniano w gruz. Lotniska plądrowano z cennego sprzętu, a potem niszczono. Mayne osobiście nadzorował wysadzanie hangarów lotniczych. Były wypełnione paliwem i amunicją. Kamera rejestruje. Potężna kula ognia wznosi się nad pasem startowym. Eksplozje były tak silne, że widać je było z odległości wielu kilometrów. Do końca wojny Mayne wyeliminował ponad 130 wrogich samolotów. Większość zniszczył na ziemi, niektóre w trakcie tankowania. Maj 1945 roku. Trzeciego Rzesza skapitulowała. Wszyscy świętowali. Żołnierze wiwatowali, strzelali w powietrze. Mayne nie. Nie uśmiechnął się ani razu. Zszedł z linii frontu z bilansem ponad 30 misji specjalnych. Przeprowadził dziesiątki zasadzek. Miał na koncie setki potwierdzonych trafień. Jego reputacja była tak mroczna, że nawet jego właśni ludzie czuli przy nim niepokój. Unikali jego wzroku. Zwycięstwo miało swoją cenę. Lata krwi i ognia wypaliły w nim emocje. Nie opowiadał o tym, co widział. Nie musiał.
Wszystko było zapisane w jego milczeniu. Patrzył przez ludzi, jakby byli przezroczyści. Dla świata wojna się skończyła, ale dla niego cisza pola bitwy nie przyniosła ukojenia. Tylko sprawiła, że hałas w jego głowie stał się głośniejszy. Trzy ordery za wybitną służbę. Takim honorem nie mógł pochwalić się prawie nikt inny. Dlaczego bohater wojenny nie potrafił przetrwać pokoju? Wydawało się, że najgorsze ma już za sobą. Ale cisza okazała się groźniejsza od wybuchów. Mayne wrócił do Irlandii Północnej jako legenda. Jego ludzie widzieli w nim boga wojny, ale medale na piersi nie chroniły przed duchami w głowie. W cywilnym życiu ordery nie miały znaczenia. Próbował wrócić do społeczeństwa. Bezskutecznie. Każdy dzień przypominał próbę oddychania pod wodą. Dawniej jego ścieżką było prawo. Teraz sale sądowe i stosy dokumentów wydawały się absurdalne. Na pierwszy rzut oka szanowany weteran wracający do domu, ale w rzeczywistości człowiek tonący na suchym lądzie. Zostawił prawo, spróbował biznesu, kolejna porażka. Pustkę wypełnił czymś innym. Alkohol stał się codzienną rutyną, przemoc stała się językiem. W pubach wybuchał bez wyraźnego powodu. Wstawał od stołu i uderzał. W kadrze z tamtych lat widać, potężny mężczyzna nokautuje przeciwników jednym ciosem. To nie były zwykłe bójki barowe. Mayne walczył z cywilami tak, jakby wciąż byli wrogimi żołnierzami na froncie. Szybko, brutalnie, do nieprzytomności. Ale to była tylko jedna strona medalu. Kiedy nie atakował, zapadał się w sobie. Godzinami siedział w jednym miejscu. Znajomi opisywali ten stan jako kompletne wyłączenie. Wzrok wbity w ścianę. Oczy widzące rzeczy, których nikt inny nie mógł dostrzec. Czasem poruszał ustami. Szeptał imiona, listę przyjaciół, których zostawił w ziemi na obcych kontynentach. Koszmary nie odpuszczały. Każda noc zmieniała się w pole bitwy. Słychać było krzyki, echa eksplozji, zapach dymu. Budził się nad ranem. Pościel przesiąknięta potem, dłonie zaciśnięte w pięści tak mocno, że paznokcie wbijały się w skórę, zostawiając krwawe ślady. Otoczenie było bezradne, nikt nie wiedział, jak pomóc. Wtedy nie znano terminu zespół stresu pourazowego. Mówiono o szoku bojowym. Oczekiwano, że żołnierz po prostu o tym zapomni. Mayne zaczął się izolować. Zerwał kontakty z większością ludzi. Wydarzenia zmierzały do tragicznego finału. 14 grudnia 1955 roku. Wczesne godziny ranne. Mayne wsiadł do samochodu. Był sam. Jego auto zjechało z drogi i uderzyło w latarnię. Policyjny raport stwierdza sucho. Brak śladów hamowania na asfalcie. Nie było próby ratunku, nie było manewru obronnego. Oficjalnie uznano to za nieszczęśliwy wypadek. Śledztwo zamknięto. Ale dla tych, którzy go znali, sprawa wyglądała inaczej.
To nie był błąd kierowcy. To wyglądało jak kapitulacja. Człowiek, który widział zbyt wiele, w końcu przestał walczyć. Na zdjęciach z miejsca wypadku widać zgnieciona blacha owinięta wokół słupa. Miał zaledwie 40 lat. W pewnym sensie wojna nigdy się dla niego nie skończyła. Dopiero teraz mógł złożyć broń.